To jest szalenie ważne, żebyśmy my mieli pomysł, pomysł, który konkretyzujemy w ramach programu politycznego, ale ten później program polityczny jest przekładany na język taki bardziej operacyjny, na język strategii i, i konkretnych działań. I rozwój regionalny jest takim instrumentem polityki rozwoju, który w obecnych czasach jest, jest kluczowy do zapewnienia czegoś, czego my, co my nazywamy zrównoważonym rozwojem państwa. Zrównoważony to wcale nie znaczy, jak się wielu osobom wydaje, rozwój wyłącznie zielony, czyli rozwój dbający o ekologię, o środowisko. Rozwój zrównoważony to jest rozwój, który dba o wszystkie grupy społeczne, który dba również o to, o to, żeby kraj równomiernie ekonomicznie się rozwijał i również który dba o to, żeby ten rozwój występował we wszystkich miejscach danego kraju.